Rolnik szuka żony ośmiu, co mówią w piątym odcinku uczestnicy? Nie ma śniadania, idziemy do pracy. Rolnik szuka żony wczoraj, piętnastego października, ósma czterdzieści osiem, udostępnij, komentuj, jedno, w piątym odcinku ósmej edycji programu Rolnik szuka żony bohaterowie po raz pierwszy obudzą się w domach rolników. Jak wypadnie pierwsze śniadanie, co będą wspólnie robili uczestnicy? Widzowie wszystkiego dowiedzą się już w niedzielę, siedemnastego października, wieczorem w T V P jeden. W czwartym odcinku, który widzowie obejrzeli dziesiątego października, do uczestników przyjechali gości. Co działo się w domach Kamili, Elżbiety, Stanisława, Krzysztofa i Kamila? Wszystkiego dowiecie się tutaj. Na oficjalnym profilu produkcji Rolnik szuka żony na Facebooku pojawił się zwiastun pięć odcinka. Czego możemy dowiedzieć się z tej zapowiedzi? Rolnik szuka żony ośmiu, co wydarzy się w pięciu odcinku? Widać, że Kamila musztruje swoich kandydatów. Nie ma śniadania, idziemy do pracy, mówi w zapowiedzi pięciu odcinka Adam. Nie lecimy na czas, tylko lecimy na jakość, krzyczy zza kadru młoda rolniczka, kiedy panowie szorują metalowe półki. Rolnik szuka żony, rolnik szuka żony ośmiu, niestosowne zachowanie Stanisława. Co zrobił w cztery odcinku? W domu Stanisława również porządki. Dziewczyny na filmie czyszczą jakąś halę produkcyjną dwudziestosześcioletniego rolnika. Co tam się będzie działo? O, zobaczcie, to jest kobieta ze wsi, mówi Krzysztof, zachwycony tym, że Bogusia potrafi kosić kosą. Swietłana i Kasia tylko przyglądają się temu, co dzieje się na polu rolnika. Czy my mamy z metra płacone? Pytają kandydaci Elżbiety. Panowie, stojąc po uda w wodzie, coś naprawiają, a rolniczka przygląda im się z leżaka. O co tu chodzi? Tego dowiemy się dopiero w niedzielę. Fajnie, ładnie, mówi Justyna, faworytka Kamila.
Czy ta relacja rozwinie się w coś więcej i co na to pozostałe dziewczyny? Piąty odcinek ósmej edycji Rolnik szuka żony już w niedzielę, siedemnastego października, wieczorem w T V P jeden. Czytaj więcej, twoja twarz brzmi znajomo, owacja na stojąco dla Roberta Janowskiego. Sandra Kubicka o związku z Baronem. Poruszający wpis na Instagramie, co się stało Brittany Murphy? Poznamy prawdę o śmierci aktorki? Dokument na H B O, udostępnij, komentuj, jedno, dowiedz się więcej na temat Rolnik szuka żony osiem zakupy.